Witamy wszystkich na tym kanale wideo. Czasy zmieniają się z każdym dniem i obejmują nas wszystkich, ze wszystkim, czym byliśmy i jesteśmy, ale przede wszystkim z tym, czym moglibyśmy się stać i być. Jednakże wszyscy jesteśmy tak przesiąknięci tym, co widzimy i czym żyjemy na co dzień, że wydaje się, że nie możemy, a często wydaje się, że nawet nie chcemy zostać objęci nowym niebem i nową ziemią, które zbliżają się do nas. Tworzenie, budowanie i widzenie z niewidzialnego świata coraz bardziej i bliżej nas, ten kanał wideo Serce Jezusa czeka na Was z prezentami i darami niebieskich listów miłosnych, jakie otrzymaliśmy wtedy i teraz od Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny. Abyśmy mogli się odpowiednio przygotować na niebiańskie wesele Jego Bóg Berenek, dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w Świętym Klasztorze Nowego Jeruzalem w Rumunii. Słowo Boże o prawdziwym Kościele, część druga, wybór tekstów ze Słowa Bożego na ten temat. Synowie, synowie, wyznawajcie sobie nawzajem grzechy, bo jeszcze raz wam mówię, nie czyńcie inaczej, niż powiedziałem. Porzuć ludzki nawyk. Nie naśladuj ludzi. Wracacie do mojego początku w czasach mnie i moich apostołów, kiedy Kościół nie znajdował się pod prawami grzechu. Moje słowo jest zapisane w Piśmie Świętym, światło przyszło na świat. Lecz ludzie umiłowali ciemność, ponieważ ich uczynki były złe i światłość widziała ich złe uczynki. Dlatego w Kościele świata wprowadzono taki zwyczaj, że spowiedź odbywa się w tajemnicy. Kto potajemnie wyznaje swoje złe uczynki, niech idzie do światowych sędziów, gdzie popełniane są grzechy. Ale kto nie czyni złych uczynków, niech zostanie zdemaskowany wśród mojego ludu. Kto dopuścił się złych uczynków, wyznał je i więcej ich nie popełnia, ten jest z mojego ludu. Kto słucha tylko mojego słowa, należy do mojego ludu. Kto nie rozumie, kto nie wypełnia, kto postępuje inaczej niż Słowo Boże, które stoi pośród Izraela, prosi, niech opuści obóz. Bo nie jest synem. Kto kocha ciemność, ukrywa się ze swoimi uczynkami i nie wychodzi z nimi do światła, aby światło je odsłoniło. Synowie, bądźcie synami, bądźcie synami czystymi, bądźcie synami ostrożnymi. Synowie, synowie, uważajcie, bo wielka rzecz jest posiadać zbożną mądrość. Ten, kto uczył się od człowieka, ma ludzką mądrość. Ten, kto uczył się od Boga, ma boską mądrość. Izraelu, ty, ojcze, nauczyłeś się od Boga i powinieneś wiedzieć od Boga i tylko od Boga. Nie idźcie za człowiekiem, który zamyka mnie na kartach Pisma Świętego, bo to ja stworzyłem Pismo wtedy i teraz i jestem ponad Pismem. Pismo nie mogłoby mnie pomdrugeścić i dlatego powiedziałem, że gdyby wszystko, czego chcę, zostało zapisane w Piśmie Świętym, moja księga nie zmieściłaby się na ziemi, cała moja księga nie zmieściłaby się w sercu ówczesnego człowieka. Pracuję teraz nad ukończeniem mojej księgi, bo oto, Izraelu, ja jestem księgą. Ja też robię sobie księgę w tym czasie, ale w tym czasie piszę w niej według tego czasu, a nie według tamtego czasu.
W tamtym czasie pisałem w książce o tym czasie, ale nikt nie wie, jak czytać w księdze, która została wtedy napisana, i każdy czyta, jak chce. Potem pisałem z trudem, bo nie mogłem zmieścić się w mężczyźnie, ale teraz piszę tak, piszę jak w niebie, a nie jak na ziemi, bo wtedy byłem na ziemi. A teraz jestem w niebie i z nieba pracuję na ziemi i nikt nie może mnie odciągnąć od Ojca, abym zapytał, czy zdam sprawę z tego, co piszę, ponieważ słowo jest słowem, a duch jest i staje się ciałem w księdze, a człowiek tego nie rozumie, tym słowem jest sam Bóg, który przychodzi sądzić ziemię. Robię sobie książkę na ziemi. Nawet teraz robię sobie książkę, bo nie pracowałem nad niczym bez wcześniejszej rozmowy. Przychodzę uczyć się rumuńskiego, najpierw Rumun, potem Żyd, Grek i każdy inny naród. Przychodzę uczyć człowieka, co oznacza Kościół i ofiara złożona przed Panem. Kościół to nic innego jak synowie, którzy służą Bogu na ziemi. Boga, a nie ich, jedni drugich w Panu, a nie swoimi. Co przez to rozumiesz? Co masz na myśli w Panu? To znaczy dzieci, które mają Pana jako pokarm, wzrost, dzieci, które mają Pana na całe życie, a nie dzieci, które służą swoim przyjemnościom i temu wiekowi oraz Panu tego wieku, duchowi tego świata. A ofiara złożona przede mną ma miejsce, gdy nastąpi pojednanie między bratem a bratem, między człowiekiem a Bogiem. W przeciwnym razie ofiara nie dotrze do Pana i wróci. Wyciąg ze Słowa Bożego na Soborze Świętych Archaniołów Michała i Gabriela z dnia 21 listopada 1995 roku, Izrael, Izrael, co widzę na ziemi jem. Człowiek zostaje ochrzczony w imię Jezusa Chrystusa. Zostaje koronowany w imię Jezusa Chrystusa i od czasu do czasu chodzi do kościoła w imieniu Jezusa Chrystusa, a czyni to na próżno, jeśli nie uczestniczy we mszy święta ciało i krew Chrystusa na próżno wraz z Jego synami. To, co widzę na ziemi, to wielki smutek. Nikt nie wie, co powie Kościół. Kościół oznacza synów, którzy uczestniczą w ciele i krwi Chrystusa. Ci, którzy się nie dzielą, idą na marne. Och, jak brać udział, jeśli nie są przygotowani na przyjęcie Pana, na przyjście Pana, jeśli nie są gotowi na oczekiwanie na Pana? Zgodnie z ludzkim zwyczajem co roku uczestniczą w Wielkanocy, ale nigdy nie są przygotowani, ponieważ zawsze pozostają w swoich grzechach. Kto będzie uczył ludzi? Kto, Ojcze, kto? Że nie ma nikogo. Nie ma już nikogo, kto mógłby dokonać dzieła odpuszczania grzechów ludzi, dzieła pojednania człowieka z Bogiem. On nie ma, synowie, nie ma nikogo, bo dzisiejszy pasterz to ktoś inny, on nie jest pasterzem. Nikt nie chodzi drogą życia, dlatego was wskrzesiłem, ludu mój, i mówiłem do was zawsze z nieba, i uwierzyliście w tego, który do was przemówił, i wstaliście na drogę, i oto czynię wy drogą człowieka do Boga, do Kościoła żywego, Izraela. Dlatego wypełniłem ten kamień na ziemi, aby przemówić z jego wierzchołka i wskazać człowiekowi drogę.
Człowiek musi wierzyć w Boga, kochać Go i naśladować Go. Odpokutowując za wszystkie rzeczy doczesne i przemijające, uzdrawiając od śmierci, moi synowie. Ojcze Izraelu, każdy człowiek, który nazywa siebie chrześcijaninem, który podaje się za członka Kościoła i syna Kościoła, każdy człowiek, który przychodzi do Kościoła, a nie uczestniczy w ciele Chrystusa, jest napisany zniesławieniem mojego ciała i krwi. Człowiek, który chodzi do Kościoła, powinien chodzić tylko po to, aby obcować z Panem. Oznacza to chodzenie do Kościoła. Jeśli bywasz rzadziej, rzadziej się dzielisz, ale jeśli zawsze chodzisz, dlatego zawsze idziesz, żeby zawsze móc się dzielić. Oto, Ojcze, co jest na ziemi. Ile niewiedzy, ile grzechu. Ile hańby wobec Baranka Bożego, który zmywa grzechy świata. Ale świat podchodzi do drzwi, a wciąż nieumyty wraca do niej do domu. Kto powie temu człowiekowi, jaki wielki grzech popełnia, że przychodzi i pozostaje w czasie ofiary baranka, a nie uczestniczy w baranku i nie zasiada przy stole? Dlaczego taki człowiek nadal przychodzi do kościoła? Przychodzi, żeby okazać nieposłuszeństwo, dlatego przychodzi. Przychodzi nieprzygotowany i popełnia grzech hańby wobec Boga. Zaczyna kłamać w tym, co mówi, że nie wystarczy, że nie podchodzi, gdy słyszy, z bojaźnią i miłością zbliżajcie się do Najświętszego. Nie dość, że nie podchodzą, żeby wziąć. To jeszcze popełniają grzech śpiewania pieśni pochwalnych Bogu za to, że uczynił ich godnymi świętych tajemnic i przez cały dzień modlą się o umocnienie w świętości. Ksiądz też kłamie, kłamie także ten, kto śpiewa coś innego niż to, co robi. Och, człowiecze, czy nie widzisz, że święta liturgia jest dla tych, którzy w niej uczestniczą, dla tych, którzy są ochrzczeni i przygotowani na świętych pańskich? Człowieku światowy, jedna jest chwałą Boga, a druga chwałą ludzi. Innym jest uwielbienie Boga, gdyż jest napisane, kto się chlubi, niech się chlubi w Panu, czyli zjednoczony z Panem ciałem i krwią. Kiedy moi apostołowie zgromadzili się w Panu, zakończyli spotkanie łamaniem chleba i podzieleniem się z wiernymi. Dlatego się zebrali. Od tego czasu nie ma już czasu na ziemi, aby cały Kościół mógł dzielić. Ale niech wszyscy wiedzą, że nie nakrywam stołu z bezbożnymi, nie zasiadam przy stole. Z tymi, którzy nie porzucili swoich grzechów, aby potem mnie w nich przyjmować, zawsze, zawsze, nie jem z nimi obiadów, jak jest napisane, nie będę jadł obiadów z nieczystymi. Jest wiele miejsc, gdzie wielu ludzi gromadzi się przed zniszczeniem mojego ciała i nie zabiera świata mojemu ciału. A jeśli biorą to nieprzygotowani, biorą to na próżno i nie na próżno, ale aby stać się winnymi rzeczy świętych. Ponieważ nie zostali obmyci ze swoich grzechów. Oto na ziemi jest targ, nie ma ostatniej wieczerzy, jak śpiewa się pieśń ostatniej wieczerzy. Dzisiejszy ksiądz bierze mnie i kładzie na talerzu, jak na rynku, a nie jak przy tajemnym stole dla wiernych, ale jak ci, którzy zdradzają wrogowi tajemnicę mojej wieczerzy.
Przyjdźcie razem, przygotowani i nieprzygotowani, wierzący i niewierzący, czyści i nieczyści, jak wejście na rynek, a nie ostatnia wieczerza. I tak jest na ziemi, jedno się mówi, a drugie robi, jak napisano, że wszystko pozostało postanowieniem ludzkim. To już koniec dzisiejszego programu, niech Cię Bóg błogosławi i strzeże blisko swego najświętszego serca. Amen.